Hej, hej kochani, witajcie w kolejnym odcinku na naszym kanale Składaki. Słuchajcie, mamy dzisiaj wyjątkowego gościa!
Ja nie zdążyłam w ogóle zareagować, chciałam się spojrzeć, dobra, to jak się witamy.
Mamy wyjątkowego gościa Olgę Nanamichan. Pewnie znacie, pewnie kojarzycie, a jak to już tak. Słuchajcie, dzisiaj spe- na specjalny odcinek zaprosiłam Olgę, bo będziemy patrzeć na zapowiedzi przyszłorocznych zestawów Lego Friends, ale tych, których ostatnio nie widzieliśmy. Olga nie widziała jeszcze nic. Olga, Olga nie wie nic.
Nie, w ogóle nie wiem, co się wydarzy, co tu będzie.
Ja widziałam, ale dlatego przyjmujemy też Olgę, żeby była świeża reakcja. Słuchajcie, zaczynamy od plac zabaw dla chomików. Co myślisz o tym zestawie?
Co?
Mega cute jest, nie?
Przecież to jest najlepsze, co ja widzę.
Cudowne to jest. Trzy chomiczki.
To jest ten, ta obręcz, która się kręci, Jezu, przesłodkie.
Tak, pierwszy raz dostaniemy taką budowlę. Mega cute. Cena dziewięćdziesiąt złotych. Myślę, że będzie niżej. Te nowe odlewy liści, takich liści jeszcze w życiu nie było. No mega podoba mi się ten motyw, który tutaj jest zastosowany.
Jest super, aczkolwiek mega dziwna jest ta rura.
No właśnie fajnie wygląda, bo mogą zjeżdżać.
Czy roz... A czy nie, no wygląda, wygląda mega spoko, ale zobacz, jaka ona jest duża w proporcji do figurki, czyli chomik jest jakimś gigantem.
No chomik jest gigantem, skala tutaj trochę cierpi. Ale w skali od jeden do pięciu...
Nie, wygląda to mega dobrze.
W skali od jeden do pięciu ja oceniam na cztery i pół.
Ale te chomiki
Ale słodkie są.
nie są przepiękne, ale patrz, tutaj taki śmieszniutki.
Taki rudy, szary.
Nie.
Jaką byś dał ocenkę od jeden do pięciu?
Pięć.
pięć.
Tu jest bardzo ładnie.
I... Kamper z mobilnym obserwatorium gwiazd. Co sądzisz na temat tego zestawu? Jestem bardzo ciekawa.
Kurczę, szkoda, że to nie jest większe.
Czy to jest namiot?
Nie wygląda to ślicznie, ale szkoda, że ta plansza nie jest większa. Ona by robiła super wrażenie, jakby tam było tych gwiazd więcej.
Tak, co do tych gwiazd, nie? Tak, co do tego też się zgadzam. Jakby koncepcja tego samochodzika, tego namiotu jest super, tylko takie kurczę, nie wiem, te gwiazdy takie... Teleskop fajny.
Wielki wóz.
Wielki wóz, no jest wielki wóz z gwiazd.
<laughs> Ale jest to za małe.
No za małe.
Za małe. To by robiło super wrażenie jako duży zestaw.
Tak, tak, jako takie coś...
Więc mam nadzieję, że to pójdzie bardziej jeszcze.
No teraz jest ogólnie Lego wprowadza w przyszłym roku serię kosmiczną, więc będą tutaj dużo kosmicznych rzeczy. Kolejny zestaw kosmiczny, tym razem wyprawa na Marsa. Co sądzisz?
Tu jest kitko na środku!
<laughs> To jest zarąbiste, nie?
To jest ponad skalę.
Ten kot dodaje bardzo wiele temu zestawowi.
Ja nic nie muszę więcej mówić. Generalnie mam takie mieszane odczucia co do kosmicznych zestawów. Nie za bardzo czuję ten vibe, ale nie no, kit...
Nie, nie czujesz ten klimat. No kotek kupił, nie? No kotek kupił.
Znaczy, ogólnie jest to przepiękne, no znowu. Tu się dużo dzieje. Oni mają nawet kurde kwiatka w kosmosie, rozumiesz?
Wow.
Mm, patrz, gluta jakiegoś zielonego.
Pomidorki hodują. Nie no, pomysł jest super, ja wiem, że zgarnie naprawdę dużą rzeszę fanów, ale to nie jest mój klimat po prostu, ale jakby ponad skalę błękitku.
Ale to nie twój klimat. Zrozumiałe. Zrozumiałe. No ten kitek jest po prostu mega. <laughs> Ja też na niego patrzę. I to jest ten gruby odlew kotka, więc on będzie taki... Boziu, on będzie prześliczny. Zobaczymy teraz mniejszy zestaw. Mobilna piekarnia.
Ale słodkie!
Co sądzisz na temat tego manekina posążku?
Chyba rogalik był.
To jest chyba rogalik jakiś, no. Z pieczywkiem. Mi się to podoba.
Nie, jest bardzo ładny.
Identyczną Aliję już mieliśmy, więc trochę to na minus.
Ładne jest to.
Ta czekoladka.
Ta czekoladka.
Ta czekoladka, tak, dostawaliśmy ją ostatnio w zestawie.
W zestawie jakiegoś z kawiarni.
Tak, tak, kawiarni i stok narciarski. Ktoś tu ogląda odcinki, wow!
Myślę, że jest to bardzo w porządku rozbudowanie, jeżeli masz tego więcej.
Tak, ale też za czterdzieści pięć złotych taki mały zestaw chyba spoko, nie? Więc...
Uważam, że taki spoko prezencik.
Tak. To złośliwość kamery urwało nam nagrywki, słuchajcie, nie nagraliśmy kilku już zestawów, więc pozwolicie, że trochę wrócimy, ale już nie będziemy się tak rozpowiadać, jak rozpowiadałyśmy się wcześniej. Więc tak, to już omówiłyśmy i lecimy tutaj. Szopa cielątka Otum. Co myślisz na ten temat?
Chciałabym ją ze względu na krówkę, którą można tutaj umyć. To jest przeurocze, prześliczne. Natomiast ta bramka jest taka trochę tandetna. Jeżeli ona nie będzie czegoś, częścią czegoś większego, czyli jakiegoś gospodarstwa, to trochę...
Trochę coś za mało. Ale jako elementy można zawsze użyć, a mieć po prostu krówkę i
Tak, tak, jeszcze marchewka i króliczek. I, ko- i koneweczka też spoko.
to jest cute. To jaką ocenkę byś dała w skali od jednego do pięciu?
Trzy.
Też bym dała trzy. Też. Kolejny zestaw, który, jak mówiliśmy, nie podoba nam się.
To jest taki shit. Ja nie wiem, co to jest.
Paskudny.
To wygląda jak jeden z tych sklepików podziemnych w metrze, albo jak przechodzisz na peronach przy pociągu.
I w metrze jak...
Te sklepiki, które nie wiesz jak się trzymają, ale się trzymają i to tak wygląda właśnie.
Ale się trzymają.
Ohydny.
I pusty. Nie, totalnie. Zero, zero i pół na, na pięć.
Tylko ta laska jest spoko.
No ale to jest Paisley, którą już identyczną dostawaliśmy, więc nie opyla się.
Ale ona ma bo... Nie, to ohydne to jest trochę.
Fu. Fu. Auto elektryczne i ładowarka. Co na ten...
Panele fotowoltaiczne. Siedzi mi to jabłko tutaj.
A czemu?
<laughs> Ponad wszystkie.
No jabłko, jabłko. Ale mopsik jest uroczy.
Wiem właśnie. Ej, faktycznie, bo to jest ten mops. Nie, dla, dla tego mopsa mega spoko.
Tak.
Nie, ogólnie, jeżeli byłoby to rozbudowaniem części czegoś więcej, na przykład masz już dom, masz już jakąś ulicę, coś, spoko.
No jako taki dodatek.
Samo z siebie. No w sumie
Tyłka nie urywa, nie?
autko. Takie cztery bym nawet dała.
Cztery. Cztery jest jak najbardziej git.
To nie...
Impreza z karaoke.
To jest prześliczne.
To jest mega pstrokate.
To jest tak udane. Jak ja bym po prostu usłyszała sam tytuł imprezy z karaoke, to ja bym wiedziała, że chcę nagrywać, nagrywać, zło, zrobić coś w tym stylu.
No, chcę zrobić to.
No, no.
I ten kameleon, popcornik, czy ten gad, uważam, jest taki słodziutki. Uwielbiam ten...
On jest na jednym klocu.
To on jest taki baby!
Bardzo mi się to podoba, bo to są, to wygląda jak po prostu te takie światła, które tak migają, no.
Które się odbijają. No świetne, naprawdę. Odzwierciedlenie zestawu jak najbardziej klimat oddaje i podoba mi się to. Ja daję piąteczkę do, do temu zestawowi. Mi naprawdę nie...
Ja bym dała nawet pięć plus.
No, więc naprawdę udany zestaw. Tak jak słyszeliśmy, ostatnio oglądałam Brodatego i mówił, że jest zapstrokaty, to nie. Nie jest zapstrokaty, jest idealny.
Co ty gadasz? No to jest właśnie impreza karaoke.
No właśnie, czego oczekiwać od imprezy karaoke? Właśnie dokładnie tego.
Tak, no.
Teraz.
To jest przepiękne! Boże, to... Ja drugi raz na to reaguję, ale to jest tak samo przepiękne.
Słuchajcie,
To jest zestaw, który ja chcę, pomimo tego, że ja już nie zbieram, nie kolekcjonuję, ale nigdy nie jest za późno, słuchajcie, by wrócić do pasji, która jest bardzo wciągająca.
nigdy nie jest za późno.
Ale ten zestaw to jest coś, co bym mogła postawić tak o... Przecież to jest przepiękne, nie?
Przygoda na kocim placu zabaw. Koteczki zjeżdżają.
To jest przecute. I...
Malutki zestawik, ale ma wszystko, co powinien mieć.
A, Biedronka! Czy to są pomidorki w środku?
<laughs> Nie, to jest karma. To jest karma.
Aha, faktycznie.
On, tam są takie łapki nadrukowane.
I ta figurka jest prześliczna.
No, Lian jest tu bardzo ładnie ubrana.
Powyżej skali ja daję szóstkę albo siódemkę.
A co?
Jeżeli nie mam szpitala, nie kupiłabym karetki.
Karetki.
No bo po grzyba kupować karetkę, jeżeli nie masz szpitala.
Ale jak będziesz miała szpital, no to szpital bez karetki to już...
No nie, no jasne. Jak na sorze.
W mieście musi być karetka, no. A jest zrobiona spoko. Jest...
A kto będzie przyjmował zgłoszenia, jeżeli nie będziesz miała szpitala?
Dlatego kupisz szpital, a później karetkę, albo i jedno, i drugie jednocześnie.
No i... No i to jest okej, nie?
No.
Jakbym miała szpital, to bym kupiła, ale jeżeli bym zobaczyła tylko ten zestaw i nie wiedziałabym, że jest możliwość rozbudowania o szpital, to bym nie kupiła.
No to bez sensu. No, no to...
To, to totalny zlew.
Dzień adopcji zwierząt.
To było przepiękne, to jest przepiękne, to jest cudowne. Słuchajcie, tu jest taki wózek, który w ogóle wygląda troszeczkę też jak czołg. Mamy mnóstwo cudownych herbat. Można nawet przynieść kawusie, o tutaj.
A figurki jakie piękne! Czy wy widzicie tam na środku Idę? Jaką ona ma piękne włosy. W sensie Ida tu, o.
A to jest ta, co wygląda jak Jules.
Jules z Euforii. Identycznie, więc może wiem.
I grzyb. I grzyb. Grzyb jest...
Ja widzę truskawkę. A nie, tu obok.
Tu jest grzyb.
Tu jest grzyb, ale zaraz obok grzyba.
Ty uważasz, że to jest truskawka, ja uważam, że to jest robak.
Tak. No to ja widzę brązową truskawkę.
Co wy widzicie?
Dajcie znać w komentarzach. I baby! Dostajemy tutaj odlew małego baby'czka. Roy! Roy wraz z ojcem Antonim. Antoni też jest ciekawy.
Świnki, kruszynki. Ten zestaw jest...
Tak, ta świnka jest piękna. W ogóle super zestaw i ekstra elementy, bardzo ładnie wygląda. Czekamy na niego.
To jest przekozackie.
Pokaz talentów muzycznych.
To ma dla mnie vibe atomówek w ogóle. Albo oglądałaś, nie wiem, czy oglądałaś. Był taki film Polly Pocket.
Mhm.
On był w dwa D jeszcze.
Ja w Polly Pocket tylko grę grałam, jak się tym samochodzikiem różowym.
Grałaś. <gasps> Jezu, się jeździło.
Mm-hmm, mm-hmm.
Jakie to było przecież dobre!
Iconic. I to bardzo długo grałam w tą grę. A to się nie kończy.
To to ma dla mnie ten klimat.
Już widzę ludzi pod sceną. Te koturny w ogóle, no ja nie mogę z tych butów.
Tak, buty są przekozackie.
Buty na koturnie, no wow.
Świetne.
Wow. W ogóle to jak te figurki wyglądają, są no takie typowe gwiazdy na scenę wychodzące. Świetne. A ten jakie ma okulary dziwne zadrukowane na łbie. Rezerwat zwierząt gospodarskich.
Podoba mi się.
Fajna stodoła.
To jest po prostu uroczy, sielski, anielski klimat wsi.
Takiej wiochy. Traktor super. Tu stoisko do sprzedawania.
Ty, ty grałaś w sto dwa Dalmatyńczyki, nie?
Grałam w sto dwa Dalmatyńczyki.
Był taki, taki poziom jak wieś, czy coś w tym stylu. I był, to był właśnie, to była taka wieś.
Może... Widzicie, jak to dzisiaj sentymentalnie? No, ale czego tu więcej chcieć?
I, i tam była taka świnka, której pomagaliśmy.
Kurnik!
Kurnik jest przekozacki.
<laughs> Kurnik!
I ta kokoszka malutka, kokoszka i kurczaczek i koko, które w ogóle dopiero się urodziło, a tu jest w jajku.
Słodko! I wykluwa. Jajo. To jest krówka, się zastanawialiśmy.
To są truskawki.
To są truskaweczki, no.
Gdzie ty tam widziałaś truskawkę w tym robaku?
Początki.
Lemoniada truskawkowa.
No i można sprzedawać swoje stoisko. Udany set, no nie powiem, udany, udany. I słuchajcie, teraz będziemy na bieżąco, bo teraz tego już nie widzieliśmy.
Wow!
Juhu! Autobus koncertowy Gwiazdy Popu.
Przekozackie?
Podoba ci się? Mi się na maksa podobają te laleczki, które tam są, właśnie ono w szczególności.
Wow. Jakie buty!
Mm, jakie buty. I włosy, i w ogóle strój wygląda super. Co do kol- tego autobusu, wydaje mi się trochę nudne. Nie wiem, no nie porywa mnie.
Nie?
Nie, porywa, a bardzo porywają mnie te laleczki i
Ja bym, ja bym akurat ten autobus, jeżeli miałabym to,
scenę. No to przy scenie, no to tak.
dobrze. Ale te autobusy powinny być czarne, bo one nie mają grać głównej roli, bo to jest taka przebieralnia, intymna sprawa, wiesz, to musi być trochę od backstage'u, ale mimo wszystko pokazywać, że mieszka tam ktoś.
No, niby tak, ale taki kurde kwadratowy.
Ona się tutaj... Nie? Nie czujesz?
Nie, nie czuję tego zestawu. W sensie, no właśnie nie wiem, czy bym chciała autobus, wiecie?
<laughs> Jakbyś chciała autobus. Aha, aż tak.
Tak, tak, w sensie taki autobus, nie, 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 nie.
A karetkę byś chciała.
Tak, karetkę chcę.
Kurde. Ej, mamy dziwne rozgraniczenie co do aut jakieś.
A co sądzisz na temat szpitalu w mieście Heartlake?
Uuu. Jakbym miała to, to bym kupiła karetkę.
Bez tego byś...
<gasps> Wózek!
Tak, masz wózek inwalidzki, masz
Windę!
helikopter, masz windę działającą, więc to są naprawdę udane tu rzeczy w środku.
Nie, to jest winda? Tak?
Tak, winda tam jedzie w środku.
Serio?
No, jeździ, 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 jest od drugiej strony. Tak samo tutaj dostajesz aż dwa babyczki.
Recept.
Takie babyczki jak były tam, tylko aż dwa.
Gdzie one są?
Tu.
Aha, tutaj i to są e, bliźniaki.
Bliźniaczki. Następny lecznica dla zwierząt gospodarczych. Zestaw czteroplusowy. Zestawy czteroplusowe mają do siebie to o tyle fajne.
Że mają niektóre elementy, które chcesz, ale tak to mają taką...
Też mają elementy większe, ale na przykład nie ma żadnych naklejek. To wszystko to jest zadrukowane.
Ej, no to lepiej.
To jest lepiej, no dlatego zestawy czteroplusowe. Uważam, że tutaj ta kuska i to, nie wiem co to jest za zwierz, co to jest.
To?
No.
No mała kuska.
No jaka ładna, no. <laughs> Bo ona jest w ciąży!
W ciąży!
Uuu. Nie no, konstrukcyjnie jest brzydki ten zestaw, no ale to są zestawy czteroplusowe jednak dla elementów.
Konstrukcyjna jest dwójka. Jak można zrobić tego lecznicę na trawie?
No, to takie, takie trochę dziwne.
To jest ten...
A mimo wszystko chciałabym bardzo ten zestaw, bo fajne elementy i fajne laleczki.
Mi się to podoba.
No, ten znak serdusz.
Ten znak jest ładny, co? O, ja uważam, że on będzie dużo wart.
To, to prawda. Food truck z hot dogami. W ogóle taka ciekawostka, mieliśmy już wcześniej pierwszy food truck z hot dogami, on gdzieś był, ale chyba jest w studio. I jego zaprojektowała Polka. I teraz jest rekonstrukcja, nowy zestaw, tym bardziej teraz czteroplusowy.
Ej, tu. To jest tak złe, że dobre.
To jest tak złe, że dobre. No i to jest to. Przyczepa do transportu koni i kucyków.
Bardzo w porządku.
Pierwszy, pierwszy raz dostajemy kucyka. Kucyk!
Ej, jest jakiś zestaw ze stajnią koni?
Nie ma. Jest, na przykład tutaj masz ten staj.
Ale nie ma tam kucyka.
Nie ma kucyka.
Wow.
Kucyk jest pierwszy raz i wygląda fenomenalnie.
Mhm.
Kucyk jest piękny i ten, tego koloru konia dużego też nie miałam, więc mega się cieszę.
Nie, kozackie.
Konstrukcja wiadomo, że średnia, ale kurcze pieczone to konie warto. Fajnie. Słuchajcie, przechodzimy do ostatniego zestawu na dzisiaj i jest to największy zestaw wychodzący w przyszłym roku. To jest nowoczesna rezydencja Andrei.
Ale slay.
No nie.
Ja się kręcę.
Jakie to jest piękne. To jest po prostu...
Ło, co to się w ogóle dzieje?
Wszystko tu jest. Jest zdjęcie, jak wygląda w środku, słuchajcie, o mój Boże! Dostajemy sypialnię, tu garaż tutaj jest i...
I patrz, i auto jest zarąbiste.
Auto jest super, bardzo mi się też podoba. Tu przeszklone wszystko, wow! I dom dla dzieciaka.
I masz oczko wodne z wodospadem.
Z jacuzzi.
I kibelek.
Mhm. Mhm. No, chcę mieć ten zestaw jak najszybciej, żeby móc wam go pokazać. No ale niestety to, że jest Również najdroższy zestaw Lego Friends, który do tej pory wyszedł.
Nie dziwi mnie to.
dziewięćset pięćdziesiąt złotych, jednak myślę, że nikt go ta, w tej cenie nie kupi. Tak samo oceniła w ogóle zestawy zbliżające się na przyszły rok?
Jak Bardzo pozytywnie.
Bardzo pozytywnie.
Tak, widzę tutaj potencjał, tak.
Potencjał.
Będzie się dużo działo.
To na pewno, to na pewno i mam nadzieję, że jak najwięcej z tych zestawów pokażę Wam na kanale. Dziękujemy Oldze, że wystąpiła. Dajcie znać, yy, czy przyjmiecie ją cieplutko. Mam nadzieję, że tak, no musicie ją przyjąć cieplutko.
Mm.
Nie, nie, nie przyjmiemy. Wpadajcie oczywiście do Olgi. Dziękujemy Wam za ten film. Trzymajcie się, do zobaczonka, widzimy się niedługo.
Pa!
Hejo!